Jesteśmy na stacji tuż za granicą bułgarsko-turecką. Zebraliśmy w Bułgarii trochę zboża, zasmakowało nam, więc teraz mucimy. Pozbywamy się części suchych, wrzucamy do garnuszka i następnie dmuchamy. Ziarenka zostają na dole, części leciutkie wychodzą na zewnątrz. Będę wchodził teraz do meczetu Edirne. Ważne jest to, aby mieć długie spodnie, czyste stopy. Przy każdym meczecie znajduje się miejsce do obmywania stóp. To jest najbrudniejsza część naszego ciała. Robi się to po to, ponieważ do meczetu wchodzi się na bosaka. Jest tam wykładzinka. Zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Tutaj kupiliśmy teraz kebaba. Zapłaciliśmy
2,25 w złotówkach za jednego kepsa. Właśnie przyjechaliśmy do Stambułu i jemy pierwszego kepsa. Siedzimy sobie na barce i tutaj właśnie zjemy pierwszego kebaba. Jesteśmy w Stambule przed Błękitnym Meczetem, chyba największym meczetem w Turcji. I tutaj jest dziedziniec główny i chyba najlepszy widok na ten meczet.
Opuszczamy Błękitny Meczet. Wyszliśmy już z Hagia Sofii. No i warto wspomnieć, że Hagia Sofia nie jest już świątynią. Tu jest przemianowana na muzeum.
Tak i dobrze, bo naprawdę jestem pod wrażeniem tych malowideł ściennych, dywanów. Piękne były dywany. Naprawdę robiły wrażenie. Warto. Warto przyjechać do Stambułu po to, żeby zobaczyć te mozaiki, naprawdę.
Jesteśmy teraz w parku, zaraz koło Pałacu Topkapi. I powiem wam, że jest prześlicznie. Jest sporo ludzi i drzewa wokół są takie nietypowe. I wszystko, co ciekawe w Stambule, Jest praktycznie w jednym miejscu. Pałac Topkapi, Błękitny Meczet i Hagia Sofia w skali Stambułu wręcz nachodzą na siebie. Miasto to jest ogromne. 14 milionów?
15 chyba.
15 milionów. Z nami 15 milionów 2.
Co roku przybywa pół miliona.
Jesteśmy po europejskiej stronie Istambułu, a zaraz pokażemy wam stronę azjatycką.
W Stambule łączą się płyty afrykańska i eurazjatycka. I trzęsienia ziemi tutaj były liczne. Ostatnie miało miejsce w roku 99. Bardzo jest ładnie. Ja teraz podjąłem wyzwanie, że przepływam do Azji i z powrotem. Więc tak trochę popłynę, to wyłącz i potem jak będę wracał, to włączysz.
Dobrze.
Ciepła jest!
4 godziny, odkąd Kuba poszedł pływać, już wraca. Nie wiem, jaka to jest odległość, jaki dystans. Wydaje mi się, że około 2 kilometrów. Więc 4 godziny, jak na takie warunki, całkiem nieźle. Jak tam Kuba?
No, trochę się zmęczyłem. Tak kawałek był, ile mnie nie było?
4 godziny.
Ładnie.
Ale nieźle, to jest około 2 kilometrów.
No. Ale fajnie, fajnie, przyjemnie się.
Dobra.
Idziesz teraz ty?
Idę popływać po prostu. Nie mamy już tyle czasu.
Piotrek właśnie wchodzi do Bosforu. Woda jest super, ja już jestem po kąpieli.
Wchodzimy teraz na Grand Bazar.
Weź tam, Grand Bazar.
Tutaj można kupić wszystko praktycznie, nie?
No, dokumenty, paszporty, kałasznikowy.
Wchodzimy. Ogólnie ja się trochę pogubiłem. Kuba ma GPS w głowie. O, chodźmy sprawdzić kurtki zimowe. Nie wiem, bardzo fajne kurtki zimowe. Płatę.
Ralph Lauren. Powiedz jeszcze tak ten, trzeba.
Wchodzimy. Tutaj. A jeszcze koło Grand Bazaru mamy stoiska. Perfumy. Perfumy są. Nie, nie, dziękuję. Dziękuję. Za 15 zł można kupić całkiem fajne perfumy Hugo Bossa. Używam ich na co dzień, więc polecam. Zapraszam do Stambułu.
Tych za 15 zł?
Gość dłubie w nosie, o. Przyjemniaczek. Byliśmy ostrzegani przed złodziejami, kieszonkowcami. Ja w kieszeni, na szczęście, mam tylko wodę. O, perfumy za 10 lira? Dobra, i wychodzimy na światło dzienne.
Co tu gościu ma maszynki do szycia? Takie małe maszynki do szycia. I to się, czekaj, to się zszywa?
Niezłe.
Kurde, dobre. Ile to?
How much? Lira?
Altogether 25 lira.
Dobra, thank you.
Well, how much?
Zaczęliśmy procedurę zakupów.
No, thank you. Pójdzie z nami do domu.
Tak.
I don't need, I don't need. Thank you.
Zszedł gość z 25 na 10.
No. Na 10, już na 10.
Już na 10.
Nie, thank you, thank you. I don't need, don't need. Don't.
Chyba było 10 najtaniej.
Nie, 8 było i potem on powiedział 3. Nie, że się targowałem.
Dobra.
<laughs>
Ty jesteś cebulo mocno. Po Grand Bazarze wchodzimy teraz na teren uniwersytetu. Tak to wygląda. Bardzo ładna, robi wrażenie. Spróbujemy wejść. Gość nas może nie przegoni. Dzień dobry.
It's closed. It's closed. Tomorrow open.
No trudno.
Ja jako, że tu byłem już w Turcji i byłem przy tym uniwersytecie, to trochę opowiem o historii.
Są
Jest to uniwersytet w Stambule. Bardzo stary, wybudowany bardzo dawno temu.
jeden spośród wielu.
Jeden spośród wielu, wielu starych uniwersytetów na świecie. I od lat kształcą tutaj się studenci na różnych kierunkach i właśnie zdobywając wiedzę w murach tej uczelni. No i to tyle z historii.
W środku jeszcze znajduje się wieża bizantyjska. No ale nie ma o niej co opowiadać, bo nie pokażemy jej. Chyba że
Też jest jedną z najstarszych wież na świecie.
podróżując po Stambule pieszką, ciężko nie trafić na meczet. Trafiliśmy teraz na meczet Sulejmana. Wejdziemy na minutkę do środeczka, zobaczyć, jak się prezentuje wnętrze. Weszliśmy sobie na dziedziniec. Ogromny. Procedury te same.
Trzeba zdjąć buty. Ja powinienem w sumie założyć długie spodnie. Ja sobie trochę opuszczę, nie będzie widać kolan. Może mnie wpuszczą.
Dobra, przeszliśmy przez kontrolę bezpieczeństwa. Bardzo podobne do niebieskiego meczetu.
Troszkę mniejszy, nie? Jest podobny do tego w Edirne.
W meczecie dzieciaki biegają. W miejscu tak naprawdę przeznaczonym tylko do modlitwy. A ma to związek z tym, że w kościołach jest na samym środku miejsce święte, sakrum, natomiast w meczecie czegoś takiego nie ma.
Jedziemy autobusem komunikacji miejskiej i za chwileczkę będziemy przejeżdżać przez Bosfor.
To jest most z roku 88 i ma 1090 metrów.
Zaraz go zobaczymy.
Wjeżdżamy na most. Właśnie jedziemy, wjeżdżamy do Azji.
Opuszczamy Europę. Kuba akurat jest obeznany.
Ja studiuję budownictwo, więc ja wiem takie rzeczy. Jest to drugi most wybudowany nad Bosforem, wybudowany właśnie w Stambule. Pierwszy został wybudowany w 74 roku i ma 1073 metry.
I to widzimy go nawet.
O właśnie.
Jesteśmy po drugiej stronie Bosforu, w części azjatyckiej. Co ciekawe, część azjatycka jest to część mieszkaniowa, natomiast większość firm znajdują się po stronie europejskiej. Tutaj jest most, który przed chwilą przejeżdżaliśmy. Przed mostami czasami stoją ludzie chcący złapać stopa, dlatego że przez ten most nie wolno przechodzić. Jedynym środkiem transportu jest samochód bądź autobus.
Po prostu jest autostrada i nie ma ruchu pieszego.
Powodem jest to, co spotkało most w San Francisco, tak? Golden Gate. Stawiam, że wielu byłoby śmiałków, którzy chcieliby skończyć swoje życie właśnie w ten sposób, skacząc z mostu do Bosforu. Wracamy teraz ze spotkania IASM.
Byliśmy na piwie. Było fajnie. Było bardzo dużo ludzi. Byli ludzie z bardzo wielu krajów. Bardzo międzynarodowa impreza.
Śpimy u Kacpra, który jest tutaj na praktykach. Pozdrawiam cię, Kacper, jeśli to oglądasz.
Właśnie wchodzimy na taki ruchomy chodnik. A idziesz tędy?
Tak.
O, i teraz na przykład ja idę szybciej. Piotrek zostaje trochę w tyle. I o, ja idę tutaj.
Żeby być na równi, nie mam szans. A jeszcze spróbujmy w inny sposób, czyli taki. Przemiało mnie do tyłu. Kuba wygrał.
Ale nieźle i tak ten.
Nieźle.
No.
A to jest instrument ud, a posiada...
11 stron.
I to jest instrument tradycyjny, tutaj turecki.
Czekamy na autobus właśnie. I tak na przystanku pan nam tutaj zagrał.
Czekamy na... Thank you very much.
Thank you.
Dzisiaj ósmy dzień naszej wyprawy. Spaliśmy tej nocy u Kacpra. Pokażę wam, jak w MTV Cribs, jak mieszkaliśmy. Tutaj się wchodzi, z zewnątrz odkręca się wodę. Trzeba być po studiach. Ała. Pełno chaszczy ostrych. No i witam w mieszkaniu Kacpra. Kacper, może oprowadzisz nas tutaj?
O nie, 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 już znasz każdy zakątek tego miejsca, więc możesz poprowadzić.
Także chodźcie, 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 trochę mamy do przejścia. Jesteśmy już w kuchni. A kuchnia bardzo ładna, z bardzo ciekawą infrastrukturą gazową. Jak ktoś chce przypalić tak z góry jakieś ciasto, no to tutaj odpalamy gaz, zapalniczka i jedziemy. Jest tak czysto, że normalnie można jeść z kuchenki, z blatu. Widzicie, makaron jeszcze został z śniadania. Łazienka dosyć przestronna, prysznic tutaj. Tutaj się przelewa, między innymi dlatego Kacper wie, jak tam pozakręcać wszystkie kurki na zewnątrz. No i nasz pokój. Trzy łóżka, dwa fotele, odkurzacz, gdyby coś, jakiś okruszek gdyby nam spadł, no to od razu odkurzacz, żeby nie brudzić za bardzo. Chłodzimy się, chociaż nie ma aż tak gorąco.
No, to jest akurat plus tego mieszkania, że jest w bunkrze. To jest bunkier, nie mieszkanie, więc <laughs> nie jest tak ciepło tutaj.